W dniu dzisiejszym jest Pani z jedną z osób, które prezentowały wizerunek kobiety. Podczas swojego wykładu powiedziała Pani, że kobiety były chowane z różnymi przedmiotami. Jakie to są przedmioty?
Najczęściej były to naczynia gliniane, które mogły pełnić rozmaitą funkcję. Z jednej strony naturalnie były popielnicą, gdzie składano szczątki zmarłej, ale także większość z nich mogła pełnić funkcję tak zwanych przystawek, w których składano dary z pożywienia. Innym takim wyznacznikiem wyposażenia zmarłego były także przedmioty, o których mówi się, że były jego indywidualną własnością zmarłego. W przypadku kobiet były to najczęściej ozdoby, jakieś kółka, pierścionki, czasami zapinki, czasami fragmenty naszyjników. Stąd też, tak jak tutaj mówiłam, taką wyjątkową rzeczą są przedmioty, które przypisywane są funkcji typowo męskiej, jak fragmenty noży, czy chociażby tutaj te grociki do strzał, ewentualnie haczyk do wędki. One miały swoje przeznaczenie funkcjonalne na pewno, natomiast w momencie, w którym tutaj archeologia tak bezsprzecznie przypisuje kobiecie rolę ukierunkowaną na trzymanie ciepła domowego ogniska, właśnie takie wyposażenie, które odbiega od standardów, które kłóci się jak gdyby z tym stereotypem kobiety jako opiekunki ogniska domowego, jest dla archeologów na pewno źródłem dociekań o tym, że mogły pełnić właśnie inną rolę czy pozycję społeczną, jak na przykład będąc szamanką, czy zajmując się zupełnie innymi zajęciami gospodarczymi.
A jaki jest w ogóle cel? Jaki był cel chowania kobiet z różnymi przedmiotami?
To znaczy nie tylko kobiety były chowane z przedmiotami naturalnie, także dzieci i mężczyźni. Uważa się, że wyposażenie grobowe z jednej strony miało pomóc zmarłemu w przyszłym życiu poza naszym życiem doczesnych ludzi, spełniać takie same role, jakie pełniły tutaj, tak? A więc spinać jego szatę pogrzebową, czy chociażby pomóc w polowaniach, czy w łowieniu chociażby, prawda, ryb, tak jak w przypadku tej jednej kobiety, gdzie pochowana została właśnie z haczykiem do wędki.
A czy to wyposażenie grobów kobiet i mężczyzn zasadniczo się różni?
Znaczy, wie pani co, powiedzmy tak, że analiz antropologicznych, które potwierdzają w 100%, że jest to określona płeć, jest bardzo niewiele. Wcześniej na przykład archeolodzy, opisując pewną sytuację, mówiąc, czy jest to kobieta, czy mężczyzna, bazowali tylko i wyłącznie na wyposażeniu. Stąd mówiono, że na przykład w wyposażeniu męskim są właśnie grociki do strzał, noże, czy jakieś inne przedmioty, które mówią o zawodzie na przykład wykonywanym przez mężczyznę. Dzisiejsze badania antropologiczne Czasami potwierdzają, ale czasami wykluczają też właśnie te teorie, pokazując, że kobieta nie zawsze była związana z domem, ale także mogła pełnić właśnie inne funkcje, inne pozycje społeczne.
A na który wykład czeka Pani w dniu dzisiejszym najbardziej?
<laughs> Wie Pani co, jeszcze szczerze mówiąc nie przejrzałam dokładnie programu. Ja myślę, że jest tutaj taka różnorodność, co sprawia, że perspektywa patrzenia na kobietę na pewno się każdemu rozszerzy. Bardziej interesują mnie te takie bardziej ogólne zagadnienia, typowo takie ścisłe, takie bardzo uszczegółowione, mogą być dla mnie problemem, dlatego że jestem archeologiem, prawda? Jeśli coś dotyczy XVII wieku, mogę się troszeczkę pogubić, ale tym niemniej one dają na pewno różne możliwości, różne aspekty spojrzenia na ten sam problem, a więc na problem kobiety i jej życiu w społeczeństwie.